Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czołem Wielkiej Polsce. Miniony rok to czas, w którym odeszło wielu wielkich Polaków, między innymi twórcy kultury Bohdan Poręba, Lech Niekrasz. Miniony rok to czas, w którym w sposób dosadny poznaliśmy raport o stanie państwa, gdzie po dzień dzisiejszy prokuratura i sądy mają pełne ręce pracy, by ten fakt ukryć, a przestępcom zapewnić bezkarność. Miejmy nadzieję, że wśród nich są odważni i uczciwi. Wierzę w to, że są tacy. Miniony rok to wielka farsa wyborcza i płynące z niej szyderstwo dla narodu polskiego. I co nam zrobicie? Miniony rok to pohańbienie majestatu Rzeczpospolitej przez konstytucyjne organy państwa, gloryfikacja dla Jaruzelskiego i pogarda dla ofiary jego świętej pamięci Kazimierza Świtonia. Ale miniony rok to symptomy przebudzenia się narodu polskiego z najgroźniejszej choroby, jaką jest ogłupienie. Miniony rok to pierwsze akty wymierzania policzków kameleonom i zaprzańcom, przenośni i dosłownie. Szacunek dla odważnych. Mam nadzieję, życzę Państwu, by przyszedł taki czas, by naród polski się obudził, podniósł z kolan i ja w ostatnim dniu przemijającego 2014 roku życzę narodowi polskiemu, by taki czas nadszedł. Wiem, że on nadchodzi już, idzie i mam nadzieję, że przyniesie nam pomyślne wybory. Pozwoli narodowi polskiemu odzyskać godność, suwerenność i godziwe życie. Życzę Państwu, by ten nadchodzący rok 2015 zaowocował szczęśliwym życiem, osiągnięciem zamierzonych celów.